Dzień dobry Państwu. Bardzo e, dziękujemy, że przyszliście już prawie w rozpoczynający się weekend. Jak zapewne Państwo wiecie, dwa dni temu w środę Rada Krajowa Platformy Obywatelskiej w Warszawie zatwierdziła wszystkich kandydatów we wszystkich okręgach listy do parlamentu, do Sejmu i Senatu. Dzisiaj oficjalnie w Koszalinie mieliśmy poznanie i oficjalne przedstawienie wszystkich kandydatów okręgu czterdziestego przez przewodniczącego regionu Platformy Obywatelskiej, pana marszałka Geblewicza. Jak wiemy, będzie to bardzo trudny okres, prawie dwóch miesięcy do piętnastego października będziemy ciężko pracować po to, żeby móc, móc sprawić, aby Polska była z powrotem normalnym krajem. Będzie to ciężki bój i zrobimy wszystko, aby większość parlamentarna była po naszej stronie, aby to właśnie PiS był w opozycji. Chcemy każdego rozliczyć i wszystkich, absolutnie wszystkich namawiamy, aby piętnastego października wzięli udział w wyborach, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Z ziemi kołobrzeskiej do Sejmu kandydatami jest na miejscu czwartym pan Marek Hok, dotychczasowy, trzy, dotychczasowy poseł, trzy kadencje. E, Ja, moja skromna osoba na miejscu dziesiątym i do Senatu na pierwszym miejscu pan Janusz Gromek.
Na pierwszym miejscu.
E, Wiceprzewodniczący Mirek Teścikowski za chwilę Państwu również powie o zbieraniu podpisów. A w tej chwili oddam głos e, panu posłowi Markowi Hokowi.
Szanowni Państwo, wybory, które przed nami piętnastego października, to najważniejsze wybory od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. To wybory, które zadecydują o przyszłości naszego kraju, naszych dzieci, naszych wnuków. To wybory, które muszą spowodować, że ta opcja, która od ośmiu lat praktycznie zniszczyła polską gospodarkę, ekonomię, finanse, edukację, zdrowie, praworządność, sądownictwo, prokuraturę właściwie w każdym zakresie. Musimy to zmienić i musimy dlatego wygrać te wybory. Jesteśmy osobami, które mają doświadczenie, które były i w samorządzie, i w parlamencie. To są osoby, które będą walczyły nie o sprawy kołobrzeskie, kołobrzeskiego powiatu, czy tego też naszego okręgu, ale generalnie w wymiarze całego, całego kraju. Dlatego też bardzo prosimy wszystkich Państwa, abyście poszli do wyborów, abyście głosowali, abyście naprawdę swoją decyzją zmienili to złe, co się dzieje wkoło nas od ośmiu lat. Proszę i jeszcze raz namawiam, idźmy wszyscy do wyborów, bo to jest bardzo ważne wydarzenie w dziejach trzydziestolecia ostatniego naszego kraju.
Pan senator.
Funkcjonuję w przestrzeni samorządowej, jak i publicznej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Już nie będę przedstawiał swojej kariery, ale bardzo leży mi na sercu i samorząd, nie tylko kołobrzeski, ale samorząd polski, który jest złamczony i rząd PiSu chce zrobić, czy robi nawet ruchy w kierunku centralizacji, co kiedyś było za P R L-u, niestety nie było to dobrym rozwiązaniem. Na pewno bardzo ważną tematyką dla mnie to jest oświata, bo nauczyciele są skopani niesamowicie pod każdym względem, od programów po ministra, po finanse. Także pracuję w Komisji Środowiskowej w Senacie, bardzo mi to wychodzi, bo środowisko, jak wiemy, jest bardzo ważną dziedziną dla życia i człowieka, i całej ziemi. Ale ostatnie miesiące, dni, rozmowy z młodymi, starszymi, przestraszeni są Polacy na tą sytuację, która się dzieje. Mianowicie no, państwo polskie zrobiło się bardzo nieprzyjazne dla Polek i Polaków, niestety, a my chcemy przywrócić Polskę dla Polek i Polaków. Chcemy zrobić tak, żeby Polak żył spokojnie i zgodnie z prawem najwyższym, co się nazywa konstytucja. Chcemy, żeby demokracja wróciła, żeby nie było tego nepotyzmu, zatrudnień politycznych i rodzinnych, rozkradania kasy w miliardach, a nawet niszczenia tych miliardów, czego jest przykładem Ostrołęka, gdzie dwa miliardy poszło totalnie w błoto, to jak, jakby spalił te pieniądze, to jest absolutnie nie w naszym myśleniu. I ja myślę, że mówienie, że to wy żeście zepsuli ten kraj jeszcze kiedy Platforma z P S L-em rządziła, to są tylko kłamstwa, kłamstwa i kłamstwa i ja już nie mogę słuchać i premiera, i tego przewodniczącego PiSu, i, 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 i prezydenta, bo, bo to się nie da. I, i dzwonią do mnie nawet z zagranicy, a Polacy i, i Niemcy, i mówią, co się u was w tym kraju dzieje. I się pytam młodych, młodzi, czy byśmy chcieli a, tego, żeby zrobiła się granica tak jak przed dziewięćdziesiątym roku, czy nawet wcześniej, żeby nam zabrali Schengen, czy byśmy chcieli tego, żeby nie być w Unii Europejskiej i nie pozyskać tych pieniędzy z K P O, trzysta miliardów, na rozwój naszych małych samorządów, na rozwój naszej Polski? Nie, na pewno chcemy tego, chcemy godnie, sprawiedliwie, po obywatelsku żyć w Polsce, a nie myśleć o tym, żeby młodzi ludzie, a nawet starsi wyjeżdżali gdziekolwiek, bo gdziekolwiek wyjedziesz, to tam już nie jesteś u siebie w kraju. Obojętnie jak jest, ale ja bym chciał, żeby było dobrze w Polsce, Polki i Polacy, żeby mieszkali tu i żeby wracali do Polski. Pamiętajcie, piętnastego października to jest data bardzo ważna, no i to słynne referendum, jakie tam są wzdętne pytania, to, to nawet uraża godności przedszkolaków te pytania.
To jest tak niezrozumiałe, tak głupie, że to się w głowie nie mieści. No i w chwili obecnej mamy do końca miesiąca zbieranie podpisów, żeby zarejestrować listy taki kandydatów na posłów, taki boją i bardzo proszę o podpisywanie tych list. Oczywiście chodzę po rynku, tu i tam, większość zdecydowana podpisuje. Zdarzają się przypadki, że odmawiają, ale ja zostawiam to z boku, idę dalej, a ja jak taran i, i zbieram te podpisy, żeby wystartować, wygrać i dalej być w Senacie taką siłą demokratyczną, gdzie jak jeszcze nie było większości w Senacie, to PiS w ciągu jednej doby potrafił przegłosować w Sejmie, w Senacie i podpis w nocy pana prezydenta. To się skończyło i to jest właśnie ta prawdziwa praca parlamentarna. Wszystkiego najlepszego.
Pan przewodniczący.
Szanowni Państwo, ja bardziej o stronie technicznej, w związku z tym, że pan prezydent Duda zwlekał z terminem ogłoszenia wyboru niemalże do ostatniego momentu, stąd kalendarz wyborczy jest bardzo napięty. Niestety zostaliśmy przymuszeni, żeby w trybie natychmiastowym, błyskawicznym zebrać wymagane ilości podpisów poparcia dla list kandydatów w okręgu czterdziestym i dla pana senatora w okręgu dziewięćdziesiątym dziewiątym. Tak jak powiedziałem, termin jest krótki. Do pierwszego września do godziny szesnastej listy powinny zostać zarejestrowane z odpowiednią ilością podpisów. W związku z tym już, już od dwóch dni w Kołobrzegu w różnych miejscach są zbierane podpisy poparcia na naszych listach. W dniu wczorajszym pewnie była widoczna aktywność pana europosła Bartosza Arłukowicza, który jest numerem jeden u nas, który wraz z senatorem i z Kołobrzeżanami zbierał podpisy pod listami poparcia. W ten weekend w okolicach Skweru Pionierów, głównie na rogu ulicy Łopuskiego i, i Armii Krajowej, będziemy zbierali również podpisy, będziemy przemieszczali się w różne części miasta i zachęcam mieszkańców Kołobrzegu do szczerego, pełnego poparcia tych list. Dodam tylko technicznie, że każdy mo- może podpisać każdą listę, aczkolwiek nie zachęcamy do podpisywania list konkurencyjnych partii, natomiast zachęcamy do podpisania list Koalicji Obywatelskiej.
Tak, ja jeszcze tutaj dodam, że na tych listach, podobnie jak w poprzednich już latach, trzeba podać numer PESEL, żeby tutaj Państwo nie byli zdziwieni. PESEL jest wymagany. I oczywiście miejsce zamieszkania, okręg czterdziesty, nie mogą to być osoby spoza naszego okręgu. Szanowni Państwo, moglibyśmy z hasłem na ustach iść Polska w ruinie, bo rzeczywiście to, co PiS zrobił przez ostatnie osiem lat, doprowadził tą Polskę do ruiny. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby piętnastego października naprawdę wszyscy, wszyscy pełnoletni, którzy kończyli osiemnaście lat, Pofatygowali się i poszli i wrzucili do urn kartę wyborczą. Spotkajmy się piętnastego października przy urnach, gdyby żebyśmy od szesnastego października mogli żyć w wolnej Polsce.
A jeszcze dopowiem, że będzie na pewno instrukcja zgodna z prawem, jak nie brać udziału w tej farsie pod tytułem referendum.
I jeszcze jedno zdanie, to będzie piętnastego października wybór, czy to jest Polska PiSu, czy to jest Polska dla wszystkich Polaków. Wybór należy do państwa.
Kandydatów do Sejmu. Jak skomentujecie Państwo swoje pozycje na liście, też w takim kontekście, że dwa pierwsze miejsca przypadły jednak osobom związanym ze Szczecinem, a startują w okręgu koszalińskim?
To może ja tak.
Bardzo proszę.
My bardzo się cieszymy, że naszą jedynką i taką lokomotywą, jak już nazwaliśmy, jest pan europoseł Bartosz Arłukowicz, bo rzeczywiście, jak państwo obserwujecie jego działalność od wielu lat, robi niesamowite kampanie i rzeczywiście robi świetne wyniki. Natomiast miejsce drugie no, wynika tutaj z paktu koalicyjnego, więc to jest poza nami. My oczywiście byśmy chcieli, żeby cała lista składała się z członków Platformy, no ale koalicja jest koalicją i do jakiegoś konsensusu nasi przewodniczący musieli dojść.
Poza tym, jeżeli chodzi o pana europosła Bartosza Arłukowicza, to nie jest człowiek znikąd, to jest człowiek, który jest związany z ziemią koszalińską od urodzenia. Urodził się w Darłowie, mieszkał w Darłowie, chodził do szkoły, pracował, po studiach został w Szczecinie, ale zawsze gdziekolwiek się nie pojawi, to jego serce, przynajmniej o tym mówi głośno, bije dla tej części naszego województwa. Także to nie był też przypadek, że on się tutaj znalazł. My się bardzo cieszymy, że mamy taką osobę, która jest na pierwszym miejscu. My jako koszalinianie yy, jesteśmy na tej liście naprawdę też bardzo zadowoleni, że mogliśmy umieścić także naszego koalicjanta z Partii Zielonych. To jest wybór i wymus właściwie naszego porozumienia koalicyjnego, a reprezentacja nasza tutaj kołobrzeska zawsze była w czołówce, jest i ona, mam nadzieję, zostanie na zawsze.
Jak będzie wyglądała kampania wyborcza? Bo poniekąd Państwo konkurujecie też między sobą. Czy to będzie współpraca, czy każdy będzie grał na siebie?
Lista jest bardzo mocna i będziemy walczyli właściwie o wynik listy. Tutaj nie ma żadnych ambicji osobistych. Tutaj musimy zakopać swoje własne jakieś ambicje o, o, o wyniku. To ma być wynik całej listy, dlatego też osoba w postaci Bartosza Arłukowicza gwarantuje właśnie tą naszą taką moc i sprawność i wszyscy my pozostali, a jest szesnaście osób na liście tego okręgu, będziemy pracowali jak na najlepszy wynik, aby ten wynik całej listy był dla nas naprawdę satysfakcjonujący. Jesteśmy przekonani, że tak też będzie.
A gra idzie o to, żeby jak najwięcej mandatów w każdym okręgu.
No to może pana senatora spytam jeszcze o krótki komentarz faktu, że Platforma zdecydowała się w, tym, w tych wyborach poprzeć pana Gawłowskiego, który jak wiemy w dwa tysiące osiemnastym wystartował z Komitetu Niezależnego. Jaki komentarz do jego kandydatury?
No nie jest członkiem Platformy i dlaczego Platforma miała go nie poprzeć?
No, pięć lat temu go nie poparła.
Wszystko z... Proszę?
Pięć lat temu go nie, nie, nie wzięła na listę.
No bo, bo to było pięć lat temu, a dzisiaj jest dzisiaj.
Dziękuję.